Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową aktualizację, gdzie dodali nową kolekcję oraz dodali też możliwość stworzenia gotowego już Nexusa, tylko po prostu bez kolorów, no i w tym odcinku wam to pokażę. No i też od razu sorry za mój głos, ale niestety mam katar. No a jak jesteście nowi, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Dobra ziomeczki, więc od razu wam pokażę nową kolekcję, jest to kolekcja Cool Cats, czyli po prostu możecie zostać kocicą. No i tutaj piszę, rusz ulicami miast z odlotowymi kotami. Miał Xgaming 1330 jest coś, co każde duże miasteczko mieć powinno, odlotowe koty. Zrobiłem dla ciebie fajną kolekcję, kocie łapy i pazury, które dopełnią twój koci wygląd. Super ekskluzywne skóry butów sportowych dla skaterów. Daj czadu dzięki nowej broni, Boombox Blaster. Przygarnij uroczego kociaka, to ci się podoba najbardziej. No dobra, zobaczymy. No jest tu taki właśnie zwierzak, taki kot, więc mogę właśnie też zostać kocicą, bo tutaj są właśnie rzeczy, które pozwolą mi zostać kocicą. No i sobie zaraz zobaczymy to wszystko. Czyli dodali po prostu te rzeczy, czyli tego kota, który się nazywa Izabella. Później jest Cat Legs, czyli nogi kota. Tutaj są właśnie pazury kota. No i tutaj jest jakiś głośnik, boombox, więc sobie zaraz zobaczymy. Tutaj też dodali jakieś nogi, hot heelz. Jakieś bardzo dziwne nogi, ej, nie wiem, pro heelz, ej, co to są za nogi, dziwne. Zaraz sobie je właśnie kupimy, ej, ale nie wiem, o co chodzi z tamtymi nogami. Dobra, kupię sobie Cat Legs, dobra, kupiłem sobie i widziałem tam jakieś jeszcze nogi i nie wiem, czy one nie są te nogi limitowane, czy coś takiego. Bo pamiętam, że kiedyś były takie nogi limitowane, no i dużo osób chciało je mieć, ale to było tylko na chwilę i właśnie nie wiem, o co z tym chodzi. I sobie chcę jeszcze tamte nogi dokupić. Tylko właśnie nie wiem, jak je znaleźć. Ale to są chyba te limitowane nogi, serio, nie wiem. Ale chcę je bardzo mieć, tylko nie wiem, gdzie mogę je wyszukać. Będę sprawdzał wszystko, no i zaraz wam to właśnie powiem. Dobra ziomeczki, znalazłem te chyba limitowane buty. Albo nie, to pisze, że jest nowe, czyli chyba nie jest to limitowane. Ale dodali nowe buty za 500 tysięcy, więc ja sobie kupię, to są hot heelz. No i sobie kupiłem legendarne buty. Tak one właśnie wyglądają, ale bardzo fajnie pasują do tego. O kurde, czyli są to po prostu takie buty. No i kupię też buty za 500 diamentów. Szkoda mi trochę tych diamentów, no ale kupię dla tego odcinka. Pewnie się niczym nie różnią, tylko wyglądem, no w sumie tak. Ale dobra, kupię to, <laughs> o nie. O nie, straciłem 500 diamentów. Diamenty są najgorsze, bo monety to sobie szybko wbiję, nie? O, no i mam takie złote buty, o kurde, one były mega drogie. No i mam po prostu takie gold buty. Możecie mi napisać, czy to są właśnie te limitowane buty, czy to nie są te, czy po prostu dodali nowe, bo pamiętam, że kiedyś były takie limitowane buty i tam chyba Mikalo i kilka osób o tym nagrało odcinek, ja o tym chyba nie wiedziałem. Więc właśnie tak się one prezentują. No i to właśnie dodali. Dodali też nowego zwierzaka, więc sobie zobaczmy na nowego zwierzaka. Nowy zwierzak to jest właśnie Izabella. No kupię sobie, dajemy sobie jakieś kolory. O, od razu mam bardzo fajny kolor.
Dobra, niech się tak nazywa, albo napiszę Koci Kusia. Tak sobie właśnie ją nazwiemy, Koci Kusia, to bardzo fajna nazwa. No i patrzcie, mamy tutaj Koci Kusię, bardzo fajna. No i teraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz, no i to w tym odcinku będzie na tyle, ponieważ nic innego nie dodali, ale dodali bardzo fajne, wybierz motyw, czyli dodali motyw właśnie Nexusa, jest świat wysoki. No i patrzcie, tu jest po prostu cały Nexus, ten, który teraz jest, tylko po prostu trzeba go pokolorować, no i możecie sobie stworzyć świat swój, gdzie będziecie mieli właśnie całego Nexusa, tylko oczywiście mi się tego nie chce kolorować, no ale jest coś takiego, więc jest to właśnie bardzo fajne. No i tak to się prezentuje, dali po prostu wam możliwość, nie wiem, edytowania czegoś, kolorowania, więc jest to bardzo fajne. No i właśnie nic w tym odcinku poza tym nie dodali. Ogólnie, jak widzicie, teraz wbijam bardzo dużo expa, bo jeszcze odcinek temu miałem chyba 103 level lub wbiłem dopiero 104, a już mam 18 milionów, więc wbijam teraz na co dzień po 5 milionów expa, czasami więcej, jak mi się chce. Wbijam to bitwami właśnie, no i jak widzicie, też zbieram uśmiechy, więc możecie mi dawać. Czasami robię tak, że niektórym oddaję, a czasami na przykład sobie kogoś losuję, na przykład tutaj Wicix47, no i sobie ją właśnie dodamy. Za to, że mi po prostu dała uśmiecha. I ja sobie tak, jak wchodzę na BSP kilka razy dziennie, to tak robię, no i tam kogoś dodaję za te uśmiechy, więc jak chcecie, to możecie mi wysyłać. No jak wam się po prostu taki odcinek spodobał, to stawcie łapeczkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, no i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!